Hej, przychodzę do Was dzisiaj z food haulem i tu zaczynając
Ej, ty stoisz tam.
od tej strony, tu mamy dwa razy tofu, moje ulubione te naturalne, masło roślinne wyostrz się i takie wzięłam na spróbowanie, jakieś nowe humusy, to są trzy pakowane, to są trzy takie pakowane. Ja najbardziej lubię z tej serii klasyczny i ten buraczkowy, ale ten ostry nie dla mnie jest, bo nie lubię akurat. Dwa małe pojemniczki guacamole, już jedno otwarte, to wiadomo, że to się je. Śmierdziuszki, czyli ser camembert, jak ktoś
My lubimy to.
się lubi.
My to lubimy.
No akurat my lubimy z młodym.
O, już jedzie trochę.
Pizza.
O.
Pizza cztery sery bezglutenowa dla Przemka, bo Przemek taką musi jeść. I to jest bezglutenowa i bez laktozy. Jak ktoś chce spróbować, jest dobra, Przemek, polecasz?
Mm. Mm. Ale powiedz to dlaczego?
Druga jest też cztery sery, ale zwykła pszenna. I jest bez, z glutenem i z laktozą. Ja akurat lubię tą pizzę. Następnie
Nie kameruj tu.
tu jest szpinak baby na kanapkę albo na pizzę, zobaczymy.
Nie, a pizza.
Bo jedliśmy na Mazurach i dobre, smakowało mi takie połączenie.
Proszę, a woda.
I następną rzeczą mamy niejedzeniowe rzeczy.
To do kąpania się.
Tu mam nowy szampon, bo mi się już kończy. Odżywkę i maskę kupiłam.
Pa, nie, wiesz co? Alina.
No i tu mam, były trzy paczki chipsów, ale młody już zjadł jedną.
Tu jest. Tu jest.
No.
Nie otwartą, tu jest.
No on sobie tam skubie, to niech je.
To jest moja.
Surówki na sobotę, bo planuję zrobić przepis taki a la K F C czy coś takiego na łagodno. No, nie wiem, czy się wyostrzysz. O, wyostrzyło się. I tu jest jogurty, które lubimy. To są firmowa Biedron- z firmy Biedronki, ich sztandarowy produkt.
I jeszcze krążki mi pokazałaś.
Zaraz powoli. Następnie są dla takich dzieci jak Przemek albo jeszcze mniejszych.
Parówki.
I to są głodniaki. To on lubi je, bo jadł.
Jadłem to
Następne są moje ulubione paróweczki. Tu są soki. Dwa kupiłam.
I woda.
O, i tu...
Nie, trzy soki kupiłaś, mój tam jest.
No zaraz. Tu jest zgrzewka wody i druga jest też mała. Do mnie do roboty. Od młodego sobie taki
Owoco...
taki soczek na spróbowanie wziął. Wziął. Nie wiem, czy będzie pił.
Owoco... Kiwi.
Smoothie, moje ulubione. Frugo.
Moje też.
Trzeba też się napić, czasami coś niedobrego. Do, gotowe danie dzisiaj już jedno jadłam, jest pychota. I mi najbardziej smakuje z tej serii.
A jaki ta woda jest prawie czarna.
Chlebek dla Przemka, bo on taki sobie zażyczył dzisiaj ciemny, to niech je. Wafle bezglutenowe.
Luseczki? Ej, jutro powiedz, to będzie.
No. Maślanka na te właśnie kurczaczki, tylko muszę jutro odmrozić, przypomnij mi.
Jutro?
No. I dwa mleka do herbatki.
Mleko. Ej, powiedz jutro. Jutro to będzie.
No to powiedz.
Nie się boję.
No powiedz.
Nie boję się.
No jutro Przemek będzie nagrywał Back to School ze mną. I za te wszystkie cudeńka zapłaciłam dwieście pięćdziesiąt jeden złotych. Możecie powiedzieć, że jest mało albo dużo. Dla mnie jest
A ten dzień za malutki.
umiarkowanie. I będę dzisiaj testować tą maskę. Zobaczymy, co to za cudo jest. Słyszałam dużo dobrego o tej masce, ale zobaczymy, jak się u mnie sprawdzi. I zapraszam Was do lajkowania, do subowania, do komentowania i na Instagrama. Cześć!
Się boję.